Elo, elo kochani, siema, siema. Dzisiaj sobie gramy w Plants versus. Zombies Battle, Battle for Neighborville, czyli inaczej jakbym przetłumaczył to po polsku to by była bitwa o sąsiadowo, rośliny kontra zombie, bitwa o sąsiadowo. Jak widzicie, zmieniłem trochę kamerkę. No to już tak przeszkadzało, jak to było na, do, na dole. Ja bym prosił, żebyście pisali w komentarzach, kim mam grać. I dać dużo łapek w górę pod mój kanał, żeby było oczywiście ekstra, kochani, co nie? Musi być tak dobrze. Dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, dużo nowych odcinków, słuchajcie. No i oczywiście dużo wyświetleń. Yy, miałam wam pokazywać te skórki, które ostatnio zdobyłem, ale bardzo was przepraszam, obiecuję, że w następnym odcinku to będzie w roślinach. Zdobyłem jeszcze tam parę innych. O, tu pójdźmy, no bo tutaj potrzebuję iść. Słoneczny, tak. Wskrzeszczaj roślinnych przyjaciół. O. Oj, będę mieć słonecznika z głowy. Może sobie, nie wiem. On inżynierem? Nie. Nie, to żołędziem nie chcę grać. Ostatnio grałem po prostu żołędziem. Y. No dobra. Kim możemy zagrać? Słonecznikiem. Dobra, to jeszcze wylosujemy. Będziemy grali w następnym odcinku. Mm, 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 o tym. No way! Kaktusem? <laughs> Kaktusem. Say what? Ale to w następnym odcinku. Jeżeli pytacie się, jakie, dlaczego mam takie przyspieszenie, każdy mi się o to pyta, to mam... To to jest takie w tych ulepszeniach takich postaci. Jak pomyślałem, tak mówię, kurczę, jakieś ulepszenie tak będę sobie dodawał. Czemu nie ma losowej? Losowej tej. Operacja mentalne? Czy ogrodowe? O, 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 to ja, ja chcę to wziąć. Nie, losowa. Losowa. Losową. Operacja ogrodowa. Ciekawe, jeszcze w to nie grałem.
Ciekawe. Szalamo zbiornik Z-Tech. Najgorsza dla mnie mapa, bo wszyscy tam skaczą i nie możesz w ogóle nikogo trafić. Ale w ogóle ja w to nie grałem. No i co z tego, że szlamozbiornik Z-Tech? Nie rozumiem. Strzelec, komandor kukuryc. Czekaj, kogo, kim ja tak dużo grałem? Grzyb, mm, poziom nim czwarty. No, grzyb jest fajny, kto się wie. Ja lubię grzybem grać, yy, bo on ma fajne umiejętności według mnie. Uuu. Co to jest ten ogród? I w ogóle o co w tym come on? O, o. Nie, to ja tak nie chcę. Nie chcemy w to, ja tylko chciałem zobaczyć, co to jest. Jeżeli chcecie to robić, to mówcie w komentarzach, bo ja bladego pojęcia nie mam, co to jest. A zagramy sobie po prostu tą bitwę o teren. Albo bitwę dru- no, bitwę drużynową. O! Bitwa drużynowa będzie najlepiej. No, a dlaczego? Mm. Bitwa drużynowa po prostu będzie się szybko robiło. Ja tak zawsze sądzę, że bo tam się na sekundę może się rozwalić oczywiście. Czekaj, co? Arena walk? Ej. No dobra. Ciekawe, co to jest. Nie wiem. No dobra. Próbujemy Frajdoland. Kurczaczki. O nie. Ja chcę zmienić sobie postać. Chcę być rośliną. Powiedzcie, że można. Nie. Rujem nie można grać. Jakubson. No dobra. Mam nadzieję, że będę. To moja drużyna. Ciekawe. O no, dwóch inżynierów. Ale będzie jazda.
Się już biją, ale my mamy smoka. Tu jest taki jeden plus. Można zginąć. Trzeba go wskrzeszać. Dobra, u nas jeden zginął. U nich też. O nie. Nie. Wskrzeszę. To jestem ja. O nie, u nich też się ktoś wskrzesił. Źle. Runda wygrana. Tylko my przeżyliśmy. Słonecznikiem już nie mogę. Szkoda. Spróbujmy różą. O nie, źle, że wziąłem różę, tak sądzę. No nie, no mamy... Mamy pożeracza. Słuchajcie, jeszcze dwie rundy i kończymy. O nie, imp. Imp jest. Jeszcze dwie rundy i, i jeszcze ta. Rundę pierwszą my wygraliśmy. Boję się co oto. Bum. Czas. O nie. Przegramy. Elektrozombie mnie. O nie. Runda przegraliśmy, ale mieliśmy słabą drużynę. Dobra, spróbujmy żołędziem. Dobra, może wygramy. Chociaż wątpię. Ja mogę przyzwać tego pniaka i co? Słonecznikiem udało mi się wygrać, bo ja się cały czas leczyłem. Żołądź ma mało H P. O, ale mamy Kukurajzona. Jak jest Kukurajzon, akurat mamy mocną drużynę. O nie, oni też są mocni. Mają gwiazdeki na akcji tego śmierdzącego impa, ale nie mają tego elektrozombie.
Ha, a ja robię tak. Ho, ho, ho. Ale on wolno chodzi. Tak sądzę. Czarodziej. Coś mi tam waliło. Gdzie jesteś, imp? A jej, teraz tylko pirat i wygraliśmy. Gdzie on się schował? Ja rzucę kłodą. Wygrałem! Jej! Ekstra, widzieliście, rząd, rząd, rząd nam przyniósł szczęście. Nie wiem, dlaczego idziemy od tyłu. Plusk, plusk. Ale i tak póki co wygrywamy. Będziemy mieli słabą drużynę. Wierzcie, ja się... W... Okej, mamy słonecznika i groszka. <laughs> No i przegramy pewnie, bo oni będą mieli koks. Tak, my... <laughs> Tak myślałem. To było do, do, do pomyślenia, bo typy... Yy, będzie dwa na dwa. Tam widzę. Dobra. Jest sport. Teraz tylko imp został, a impa się szybko zabije. Kurczę, tam gość. Wygraliśmy jej, ale cytryn jest ekstra. Fajnie się nim gra. Laser już rozwala te postacie. Kaktus, dobra, kaktus i co? Kaktus i jaka drużyna? Dwa, jeden! Boję się, jaką będziemy mieli drużynę. Oczywiście róże i muchomora. I groszka, no groszek jest mocny. No, ale oni mają słabą. Tak mi się wydaje.
Boom! O nie! Została nam tylko jedna osoba. Co on robił? Jakieś dziwne tańce. Jejku! Ekstra! cztery na jeden! Aha, ale ja się jaram. Kurczaczki, czekajcie, tylko zobaczę, ile już ten odcineczek trwa. Mm. Cieszę się, że oglądacie ten film. To jest moja... Bardzo lubię, jak ktoś ogląda moje filmy. To jest moje marzenie. Pa, pa, do zobaczenia w następnym odcinku.